Witam w kolejnym dniu. Dzisiaj jest drugi dzień świąt. Idę na drugą część plaży. Wczoraj niecałe 4 godziny chodziłem, bo dużo ludzi było. Święto morsów chyba, czy coś takiego. Ale dzisiaj już chyba nie będzie tego i robię drugą część plaży. Także będziemy się widzieć na plaży. Jak coś znajdę, to pokażę. Jest godzina 7:20. No, o 8 pójdę, wyjdę stąd i postaram się dzisiaj zrobić tą drugą część. A po południu wejdę do wody w woderach i tam poszukam też. Na pewno coś tam jest. Niby ta plaża jest przeszukana, ale niedokładnie. Ja chodzę inaczej niż wszyscy, bo ja chodzę jeden przy drugim i już nie muszę wracać. Robię po kolei, także czyszczę dokładnie. Mam tu ładny sygnał. Zaraz go przeszukam. Dzisiaj już mniej ludzi jest, także spokojnie będzie można poszukać. Tu gdzieś miałem sygnał, tylko już się tego zgubiłem. O, tutaj. Zobaczymy, co tutaj jest. O! Pierwsze autko moje. I to taki pick-up. <laughs> Fajnie. Ciekawe, co tu tym razem. <laughs> Dobrze jest, 1 grosz. Dziwne zjawisko. Tęcza. W grudniu. Kawałek tęczy. Ha! Pierwszy raz coś takiego widzę. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale stąd to dokładnie widać. No, zobaczymy, co to jest. O, tu jest. Hej. No jak zwykle kapsel.
Jeden grosik. Mam tu sygnał. Tylko ciekawe, co tu tutaj jest. Pewno kapsel, coś mi się wydaje. No jak nie, kurde. Nieśmiertelne kapsle. Tu mam faceta, który jest konkurencja, ale on za karę sprząta plażę ze śmieci. To co na wierzchu, a ja to co pod ziemią. To jednak było autko, tylko mi się. Co to jest? Jakieś Ferrari czy coś. <laughs> Mam następny sygnał. O! Zobaczymy, co tutaj jest. No nie, znowu kapsel. Cholera. Przechodzę teraz na tamtą stronę, bo tam nie dokończyłem wczoraj, także dzisiaj ją dokończę. Ludzi się trochę zbiera. Pewno zoś morsy przyjadą. Także do następnego dołka. Mam sygnałek, może w końcu coś tu będzie. O! 2 grosze. Ha. Ciekawe, pewnie kapslo. Tutaj gdzieś. A, ale głęboko był. Pewno kapsel. No nie mogę. No cóż. Może w końcu jakaś monetka, bo już tyle kapsli nategowałem, że niestety stary kapsel czekał chyba na mnie. <laughs> Wróciłem z plaży.
No dzień dobry, kogo my tu mamy?
Dobry wieczór, serdecznie.
Na razie jest godzina przed 11.
Co ty tutaj będziesz robił?
Oglądam Odyna,
Będziemy hajcować w busie.
Ale ciekawy jesteś, nie?
Jestem bardzo ciekawy, ciekawy zamysł.
jak wraca z Anglii, i sapera.
Znaczy mam dużo obaw.
I będę gotował rosołek.
A jedną
Bo święta są. Wodę już przygotowałem, zaraz będę wrzucał składniki.
już nie chodzi o sprawy, bo to jakby pomijam zawsze w sytuacji, kiedy coś człowiek sam dla siebie robi fajnego.
No, a podsumowanie zrobię na końcu, bo jeszcze pójdę
I dla testów.
Natomiast to jest rzecz
W woderach do wody. Także
No da się.
na razie robię obiadek. Kurczaczek jest już wrzucony, a teraz warzywka. Lubię bardzo marchewkę gotowaną. Nie wiem dlaczego. Nieraz czasami samą marchewkę gotuję i jem ją. Za 10 minut będzie już gotów. Na wolnym ogniu się gotuje. Właśnie widzę, morsy wyszły z jeziora. Pogoda nie jest fajna. Trochę popadało. Zero słońca. Ale się przejdę i pokopię w wodzie. Może coś wyjdzie z tego. O, następny morsik idzie. No to do pracy, rodacy. Może coś znajdę? Widzimy się przy pierwszym sygnale. Mam gdzieś tu pierwszy sygnał. Jak na razie. O, tu gdzieś. Spróbuję go namierzyć. Chyba 5 groszy. 25 może. Jakaś większa moneta albo jakiś pierścionek. He, klucz. <laughs> Ktoś pewnie nie wejdzie do domu prędko. Muszę stąd iść, bo tutaj jest kra. I to dosyć gruba. Nie chcę trzaskać się, bo tu są te różne ptactwa. Idę na drugą stronę, może tam coś lepiej pójdzie. No, dzisiaj ludzi mniej, o wiele. Byli morsy, ale już ich nie ma. Wyczyszczone plaże jak pupa u niemowlaka. Latem tu trzeba przyjechać. Jest ciepło, fajnie. Dużo jest kry na jeziorze, także ciężko chodzić. I mało sygnałów. Tam jest jeden poszukiwacz. O, tam.
Uparty mówi, że jest. Ja już 4 godziny prawie jest w wodzie, wystarczy. Zero prawie sygnałów. Nawet kapsli nie było. A oto dzisiejsze znaleziska. Jakieś odłamki, cholera wie co to jest, jakieś z pieca czy z czego, kapsle, dwa autka i jakiś klucz, gwóźdź czy coś. I w sumie 3,50, 3,60 w kasie. Co tu by jeszcze powiedzieć? Ciężko się w wodzie chodziło, bo duża kra. Kra, no i dużo tych łabędzi i trochę to przeszkadza. A ja nie lubię towarzystwa. Potem przyszedł taki jeszcze jeden poszukiwacz, ale on już tu niedaleko mieszka, to mówi, że co niedziela tu przychodzi i czyści. Także do następnego razu, może będzie lepiej. Trzymajcie się.